Minęło zaledwie dwa tygodnie od Keno Expo dwadzieścia trzy i jesteśmy na kolejnym dla nas bardzo ważnym wydarzeniu, jakim są targi ENEX w Kielcach. To już dwudziesta piąta edycja targów i oczywiście w tym roku także nie mogło nas zabraknąć. W naszej ofercie pojawiły się nowości. Jest to nowy moduł Kensol, nowy moduł z serii Hymo sześć od Longi, największego producenta modułów na świecie, oraz nowe rozwiązania konstrukcyjne do montażu na gruncie. Jednym z nich jest, y, instalacja w formie płotu, który przy zastosowaniu modułów dwustronnych, modułów bifacjalnych znacząco zmniejsza pożądaną powierzchnię pod, y, instalację fotowoltaiczną. Jednocześnie ilość energii pozyskiwanej dzięki tej konstrukcji nie ulega znacznym zmianom. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę keno energy kropka com lub też poprzez naszą popularną wycenę B dwa B, gdzie znajdziecie informacje o najnowszych produktach, a przede wszystkim informacje o szkoleniach oraz webinarach, które regularnie dla Was przygotowujemy.